Cześć, witaj w podcaście Długi Dystans Rowerem, w którym przedstawiam sprawdzone sposoby na to, jak czerpać przyjemność z jazdy rowerem zarówno na krótszych, jak i tych trochę dłuższych dystansach. Ja nazywam się Sebastian Gruszka i witam serdecznie wszystkich powracających słuchaczy. A jeśli jesteś tutaj nowy, to tym bardziej jest mi miło Ciebie powitać i mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej. Pamiętaj, że notatki do tego odcinka są dostępne na stronie długidystansrowerem.pl/podcast/50. Zanim przejdę do tematu dzisiejszego odcinka, mam dzisiaj dla Was bardzo ważne ogłoszenie. W ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy możecie licytować wspólny przejazd rowerowy z moją skromną osobą. Zapraszam Was do licytacji na Allegro. Link oczywiście wraz z filmem, do którego też zachęcam, żebyście go obejrzeli i posłuchali, cóż takiego przygotowałem w ramach tej licytacji. Oczywiście te informacje i link do tego materiału wraz z licytacją znajdziesz w notatkach. Dzisiejszy materiał poświęcam zagadnieniom dotyczącym bezpieczeństwa rowerzystów na drogach. Bazując na wybranych aktach prawnych i własnych doświadczeniach, staram się w przystępny sposób wyjaśnić, jak powinniśmy jeździć rowerami, aby czuć się bezpiecznie i pewnie jeździć w ruchu ulicznym na rowerach. Często zdarza się, że kierowcy zupełnie niepotrzebnie trąbią na rowerzystów, gdyż jadą ulicą, a nie drogą rowerową, która jest po prawej stronie. Ale pytanie, czy ta droga rowerowa faktycznie tam jest? Niestety często spotykam się z sytuacjami, gdy kierowca błędnie interpretuje różne oznakowanie, a może nawet i sytuacje, w których tego oznakowania nie ma. Co równie przykre, bywa tak, że im się po prostu wydaje, że tam gdzieś jest droga rowerowa, że w tym miejscu nie masz jako rowerzysta prawa jechać po drodze, tylko tam gdzieś wydaje mi się, że tam jest droga rowerowa, tam powinieneś jechać. I z tego powodu mają do nas pretensje, do nas jako do rowerzystów. No to wobec tego, jak rozpoznać prawidłowo oznakowaną drogę dla rowerów? Zapraszam do materiału. Zacznę od wyników ankiety, którą osoby obserwujące mnie na Instagramie mieli okazję już wypełniać kilka razy oraz odpowiedzi z quizu, który jest dostępny na stronie Fundacji Na Rowerze. Dzisiejszy odcinek również patronuje nam Fundacja Na Rowerze, a o tym więcej na samym końcu dzisiejszej audycji. W ankiecie i quizie postawiłem takie pytanie: Jak powinna być prawidłowo oznakowana droga dla rowerów? Dałem tam oczywiście kilka opcji do wyboru i te odpowiedzi Wam tutaj przytoczę. Odpowiedź pierwsza, że nawierzchnia drogi rowerowej musi być koloru czerwonego. Odpowiedź druga, że na nawierzchni musi być namalowany symbol roweru. Odpowiedź trzecia, musi być postawiony znak pionowy. Znak pionowy C13, czyli okrągły znak koloru niebieskiego z namalowanym symbolem roweru. No i czwarta możliwa odpowiedź, że te wszystkie opcje razem. I ku mojemu zdziwieniu, chociaż nie wiem, czy to zdziwienie faktycznie jest potrzebne, bo dosyć dużo osób odpowiadało niepoprawnie. Często zaznaczaliście odpowiedź, że wszystko razem. Często zaznaczaliście, że nawierzchnia drogi rowerowej musi być koloru czerwonego i po tym wówczas wiadomo, że jest to droga rowerowa. Część z Was również zaznaczała tylko jedną odpowiedź, że na nawierzchni drogi rowerowej musi być namalowany symbol roweru. No oczywiście również część z Was zaznaczała tą prawidłową odpowiedź, czyli że musi być postawiony znak pionowy C13. No ale zacznijmy może jeszcze od tego, skąd ta prawidłowa odpowiedź się wzięła, bo nie jest to przypadek. Zaglądamy do rozporządzenia ministra infrastruktury w sprawie sygnałów i znaków drogowych, gdzie w rozdziale pierwszym punkt 6 jest taki zapis. To oczywiście jeszcze nie rozwiązuje naszego problemu, ale od tego zacznijmy. Tutaj cytuję. Znaki poziome odzwierciedlające znaki pionowe ostrzegawcze lub zakazu stanowią powtórzenie zastosowanych znaków pionowych. No ale znak C13 jest znakiem nakazu, czyli ta definicja tutaj nie ma podstaw do zastosowania. No to szukamy dalej i znajdujemy w załączniku numer 2 do rozporządzenia ministra infrastruktury, w którym to dodane są szczegółowe warunki techniczne dla znaków drogowych poziomych i warunki ich umieszczania na drogach. No i tam znajduje się zapis, do którego dążymy i który nam za chwilę wszystko wyjaśni. I tutaj cytuję. Na drodze dla rowerów znak P23, tutaj wtrącę, że znak P23 to jest namalowany symbol roweru na nawierzchni jezdni, <clears throat> stanowi uzupełnienie znaku pionowego C13. No i ten zapis dowodzi nam, że prawidłowo oznakowana droga rowerowa to taka, przy której stoi znak pionowy. Zaś znak poziomy, ten namalowany na nawierzchni, może znaleźć się na tej nawierzchni, ale wcale nie musi tam istnieć.
Można też się zastanawiać, jeżeli ktoś by miał problem z znalezieniem przepisów prawa i miałby problem, żeby to zrozumieć, no to przygotowałem kilka takich najważniejszych punktów, które pozwolą, wydaje mi się, że w miarę logicznie, wytłumaczyć to tłumaczenie na taki chłopski rozum. No i zacznijmy od tego, że czasami zarządca drogi zmienia przebieg drogi rowerowej i wówczas najłatwiej jest mu zdemontować znak pionowy. No niestety, ale zdrapywanie farby z nawierzchni jest większym kosztem i większym utrudnieniem. Tu oczywiście nie chcę w żaden sposób tłumaczyć zarządcy drogi, że jeżeli musi to zrobić, to rzeczywiście powinien to zrobić, ale wracając do przepisów prawa, okazuje się, że wcale tak naprawdę nie musi zdrapywać tej farby z rysunkiem roweru na drodze rowerowej. Inna sprawa, <clears throat> że kiedyś drogi rowerowe były budowane razem z chodnikiem i często były one budowane z kostki Polbruk i rozróżniało się je osobnymi kolorami. Dzisiaj w wielu takich miejscach już nie ma ciągów pieszo-rowerowych, znaki pionowe zostały zlikwidowane, a kolor nawierzchni bez remontu chodnika jest niemożliwy do zmiany. No i tu znowu kłaniają się po prostu koszta. Jeżeli zarządca drogi chciałby zmienić przebieg drogi rowerowej i chciałby na przykład zrezygnować z zwłaszcza całkiem jeszcze niedawno często stosowanego zabiegu stosowania ciągów rowerowo-pieszych, no to poza zdemontowaniem znaku pionowego jeszcze musiałby taki zarządca drogi zmieniać, czy w ogóle całkowicie remontować chodnik po to, żeby zmienić kolor kostki. Wydaje mi się, że to ciągnęłoby za sobą spore koszta, zupełnie niewspółmierne do korzyści, jakie chcielibyśmy osiągnąć. Z takich innych punktów widzenia jeszcze. Dzisiaj nowe nawierzchnie dróg rowerowych robi się w kolorze czarnym, gdyż technologia ich wykonania się zmieniła. Więc znowu rzeczywiście drogi rowerowe, które były budowane jeszcze całkiem niedawno, bo z 2-3 lata temu i były one jeszcze budowane z wykorzystaniem nawierzchni bitumicznej w kolorze czerwonym, dzisiaj wykorzystuje się kolor czarny, tak samo jak na jezdniach asfaltowych.
Nie będę wchodził tutaj w detale, skąd ta zmiana technologiczna przyszła i dlaczego akurat tak, a nie inaczej. To zostawiam na zupełnie inny temat i myślę, że <clears throat> tak naprawdę najmniej istotne z punktu widzenia zagadnienia dzisiejszego materiału. No i ostatnia rzecz, którą sobie odnotowałem, zwłaszcza jeszcze przerzucając ją przez obecne warunki pogodowe i to, że mamy zimę, no, znak pionowy mimo wszystko łatwiej jest zauważyć. Czasami namalowane obrazki na nawierzchni jezdni mogą być przykryte na przykład śniegiem i wówczas nie będą one widoczne. No i tak samo jak czerwony czy jakikolwiek inny kolor nawierzchni na drogach rowerowych, które o zgrozo, no niestety muszę trochę ponarzekać przy tej okazji, że zimą te drogi rowerowe, przynajmniej w Gdańsku i w wielu miejscach Trójmiasta, no jednak zbyt dobrze nie są utrzymane. Na zakończenie chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć odnośnie prawidłowego oznakowania dróg rowerowych. Pamiętaj o tym, że znak pionowy C13 obowiązuje do najbliższego skrzyżowania lub do znaku, który informuje o końcu drogi rowerowej. Więc jeżeli w pewnym miejscu wjeżdżasz na drogę rowerową, bo zauważyłeś znak C13 i masz możliwość do tego, żeby na tą drogę rowerową wjechać, to obserwuj otoczenie, bo może się okazać, że za 300 metrów wjedziesz na skrzyżowanie, a za tym skrzyżowaniem znaku C13 już nie ma postawionego, nie ma kontynuacji drogi rowerowej, więc w tej sytuacji już nie jedziesz po drodze rowerowej, tylko po chodniku. No i wobec tego mam nadzieję, że już teraz jako rowerzysta będzie tobie łatwiej odróżnić drogę rowerową od chodnika, no bo jak też już wiesz z odcinka 47, co do zasady rowerem po chodniku jeździć nie możemy. A jeżeli słuchasz tego odcinka jako kierowca samochodu, to mam nadzieję, że po wysłuchaniu tych informacji będziesz już wiedział, kiedy faktycznie droga rowerowa nią jest, a nie będziesz musiał zgadywać, czy nie będziesz się kierować swoją tym, co tobie się wydaje najzwyczajniej w świecie. No czasami tak jest, że interpretujemy różne sytuacje poprzez pryzmat naszych doświadczeń, nie do końca podpartych faktyczną wiedzą teoretyczną, która płynie chociażby z zapisów ustawy Prawo o ruchu drogowym i innych dodatkowych załączników czy innych aktów prawnych, które uzupełniają pewien porządek i ład na naszych drogach.
Pamiętaj, że notatki do tego odcinka dostępne są na stronie długidystansrowerem.pl/podcast/50, no bo dzisiaj już jest 50. odcinek podcastu Długi Dystans Rowerem. Jeśli podoba Ci się ten materiał, powiedz choć jednej osobie z Twojego otoczenia, że podcast Długi Dystans Rowerem istnieje i że powinien zacząć go słuchać. Zapraszam Cię do obserwowania mojego profilu na Instagramie. Znajdziesz mnie jako Seba on Bike. Na tym profilu raz w tygodniu staram się robić quiz z podstawowych, choć nie tak oczywistych zagadnień prawnych, o których każdy rowerzysta wiedzieć powinien. Sprawisz mi również wielką przyjemność, jeśli napiszesz recenzję i zostawisz ocenę mojego kanału na platformie Apple Podcasts. Dzięki temu będę mógł dotrzeć ze swoimi treściami do kolejnych osób. Jeśli nie wiesz, jak zostawić tą recenzję, nie wiesz, jak zostawić ocenę, napisz do mnie na Instagramie albo na Facebooku, albo wyślij do mnie maila na adres kontakt@długidystansrowerem.pl. Możesz także nagrać wiadomość głosową. Skorzystaj po prostu z przycisku, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem na mojej stronie internetowej. I nagraj mi wiadomość, która będzie trwała do 90 sekund. <clears throat> Takie jest ograniczenie, ale wierzę w to, że 90 sekund wystarczy do tego, żebyś przekazał to, co chcesz przekazać, a jeżeli się w tym czasie nie zmieścisz, możesz nagrać kilka wiadomości. Po wysłaniu trafi ona do mnie na skrzynkę mailową i wykorzystam ją w następnej audycji. Szczerze zachęcam Was do wypróbowania tej funkcjonalności, zwłaszcza że ja sam z niej już korzystałem jako słuchacz w innych audycjach i naprawdę fajnie jest usłyszeć swój głos w innej audycji jako głos słuchacza. Dlatego też zachęcam Was do wypróbowania tej funkcjonalności. To wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć! Audycję wspiera Fundacja Na Rowerze, podejmująca działania służące poprawie bezpieczeństwa rowerzystów w ruchu drogowym. www.fundacjanarowerze.pl.